Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Ci przekazać kilka kluczowych wniosków, dzięki którym możesz zrozumieć, dlaczego popełniasz duże błędy przy kobietach i ciągle jesteś sam, albo ciągle dochodzi do tego typu sytuacji. Pierwsza sprawa, czy Ty jesteś w stanie się zdystansować uczuciowo, emocjonalnie do tego, co się dzieje w Twojej relacji? Czy być może przeżywasz to wszystko, co się dzieje w związku od samego początku? Podam Ci przykład. Ostatnio miałem taką konsultację z takim panem, który był tak wrażliwy, że jak kobieta mu nie odpisywała na es em es-a, to cały czas siedział skoncentrowany na tym, dlaczego ona nie pisze, czy coś, czy coś się stało. Wręcz sam się przyznał do tego, że w sytuacji, kiedy kobiety do niego nie pisały, to wysyłał często głupie es em esy. Tęsknię za tobą, albo było tak fajnie na spotkaniu, co u ciebie? I właśnie te es em esy powodowały, że kobiety nie inwestowały, nie chciały dalej rozwiązywać yy, tej sytuacji, a raczej nie chciały dalej rozwijać tej sytuacji i nie miały ochoty na kolejne spotkanie. Więc musisz z tego sobie wnioski wyciągnąć, bo jeśli jesteś takim typem faceta, który siedzi w domu i się zastanawia, dlaczego ona nie pisze, dlaczego ona się nie odzywa, to bardzo łatwo będziesz popełniał błędy, które sprawią, że dziewczyna przestanie być zainteresowana. Musisz się zdystansować uczuciowo, emocjonalnie do relacji z kobietą, a to oznacza, że nie możesz przeżywać, myśleć, dlaczego ona nie pisze, co ona mi odpowie, jak jej powiem, że nie mam czasu, czy ona się obrazi. Im bardziej przeżywasz to wszystko emocjonalnie, tym mniej jesteś atrakcyjny dla potencjalnej kobiety, bo kobiety zawsze szukają faceta, który jest stabilny psychicznie, który potrafi wytrzymać ten cały stres emocjonalny, który często ona sama wywołuje, właśnie po to, żeby zapewnił jej poczucie bezpieczeństwa czy odpowiednie prowadzenie w relacji. Jest to niesamowicie istotne, a bardzo często o tym zapominacie i już na początku zbyt bardzo przeżywasz cały związek czy cały początek związku z kobietą. Uwolnij się od tego. Nie myśl o tym, czy jeszcze z nią będziesz, a nawet załóż na początku, że z pewnością to będzie tylko krótka relacja, przelotna. W ten sposób uwolnisz się od presji na efekt i będziesz dużo bardziej stabilny psychicznie. Zauważ, że jeśli nie zakładasz kontynuacji relacji, jeśli nie obiecujesz sobie, że musisz ją zdobyć, jeśli dajesz sobie zgodę na to, że może z nią nie wyjść, ty się czujesz dużo lepiej. Natomiast jeśli za bardzo ci zależy, jesteś skoncentrowany na tym, że ci musi z nią wyjść, że musi się udać, to właśnie ten stres powoduje na ogół, że tracisz kobietę, bo zaczynasz wykonywać głupie ruchy, zaczynasz do niej wydzwaniać, yy, przepraszać ją, albo jesteś zbytnio zdesperowany i kiedy się z nią spotykasz, to cały czas chcesz ją całować, cały czas chcesz ją przytulać, a kobieta się odsuwa, a kobieta ci mówi, że może już wystarczy. Wyczuwa tą twoją presję. Jest to bardzo istotne, bo to wszystko się właśnie bierze z twojego wnętrza, z twoich przekonań na temat siebie i relacji. Jeśli się od tego uwolnisz, to z automatu pojawią się dużo lepsze efekty. I teraz dam ci kilka rad, jak właśnie zmienić się przy kobietach, jeśli masz tego typu e, problemy. Jak zmienić swoje podejście do kobiet, jeśli masz tego typu problemy. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, uwolnij się od presji na efekt. Może nie wyjść, kobiety mogą powiedzieć nie, a nawet często zawsze będą na pewnym <laughs> etapie relacji mówiły ci nie, po to, żeby zweryfikować twój charakter, osobowość. Jest to normalne, to nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o to, żebyś nauczył się, jak sobie z tym radzić, jak na tą kobietę wpłynąć. Yy, więc na pewnym etapie zawsze się pojawi nie, nie wiem, nie wiem, czy bym chciała, albo testy typu yy, dlaczego do mnie ostatnio nie pisałeś. I zamiast się tym przejmować, zamiast to traktować z tego poczucia, że z tobą coś jest nie tak, po prostu przyjmij to za pewnik i za taką normalność w relacji i naucz się, jak rozmawiać z kobietą w taki sposób, żeby przestała cię testować albo żeby po prostu wyjść przy niej z atrakcyjną postawą i wtedy efekty pojawią się dużo lepsze. Druga kwestia. Jeśli spotykasz się z kobietą, nie dawaj sobie nadziei na przyszłość, nie myśl o tym, czy coś z nią będzie, nie myśl od razu, czy to będzie twoja kobieta. Skoncentruj się tylko i wyłącznie na tym, jakie ma wady, co cię w niej denerwuje, irytuje. Skup się na tym. Myśl tylko o tym, co cię w niej wkurza. I zobaczysz, że będziesz miał duży dystans do tego, czy warto się z nią spotykać. I w ten sposób też będziesz o wiele bardziej na luzie. Polecam to przetestować. Oczywiście to nie chodzi o to, że masz się koncentrować na jej wadach, masz na nią krzyknąć, czy coś tego typu. Chodzi o to, że powinieneś obserwować, co ona mówi, sobie myśleć, co ona mi opowiada za bzdury. Przecież, przecież mnie to w ogóle nie interesuje. Ona w ogóle mi się nie podoba. Gdzieś tutaj ma pryszcza, czy ma krzywe zęby. Ona jest dla mnie zbyt chuda. I w ten sposób oczywiście nie masz tego lęku przed odrzuceniem, bo przestaje ci zależeć. To jest dokładnie tak proste. Natomiast wiadomo, że jak poznajesz bardzo, bardzo atrakcyjną kobietę, no to trzeba się naprawdę skupić, żeby znaleźć te wady i wyciągnąć je z sytuacji. Natomiast wierzę w to, że jesteś kreatywny i sobie z tym wszystkim poradzisz. Jak jeszcze sobie poradzić z tym przewrażliwieniem na punkcie relacji? Musisz zacząć się komunikować z kobietami w inny sposób. Naucz się mówić kobietom, ja ci nic nie obiecam, Powiedz dziewczynie, nic ci nie obiecam. Wiesz, że dzisiaj rozmawiamy, a mogę cię już nie polubić. Wiesz, że mogę już się z tobą nie spotkać. Wiesz, że mogę ci przestać odpisywać na es em esy. I w tym momencie ona wyczuwa, że ty też masz do tego dystans, więc co się dzieje? Zaczyna o wiele bardziej angażować się w relacje, starać się o ciebie. No i właśnie pojawiają się dużo lepsze efekty, rezultaty. Więc jak najbardziej mogę ci to polecić. Wielu facetów tego nie rozumie, a jest to doskonałe narzędzie, dzięki któremu możesz zacząć wpływać na kobiety. Nie polubiłem cię dzisiaj, wiesz, spotkaliśmy się, ale tak stwierdziłem, że będziesz moją dobrą koleżanką taką do rozmów o życiu. Nigdy bym cię nie potraktował jako kobiety, bo ty nie pasujesz mi do mojego wzorca kobiety. Większość kobiet potraktuje to jako odrzucenie i zobaczysz, że ta część kobiet, która to usłyszy, będzie się chciała dowiedzieć, a dlaczego, a powiedz mi. I oczywiście na te pytania odpowiadasz kobiecie enigmatycznie, tak, żeby ona sama starała się znaleźć rozwiązanie. Polecam się przekonać, jak to działa, bo jest to niesamowite narzędzie, które bardzo poważnie może nakłonić kobietę do większego zainteresowania twoją osobą. Przekonaj się sam, jak to działa. Poza tym zawsze możesz powiedzieć dziewczynie, my się już możemy nie spotkać, my się już możemy więcej nie całować. Wiesz, że właśnie teraz widzisz mnie ostatni raz, a dziewczyna się pyta dlaczego. Nie mogę ci powiedzieć. I ta tajemnica, ta zagrywka powoduje, że właśnie ona często może zacząć inaczej myśleć. I zwróć uwagę, że to jest przeciwieństwo tego, o czym mówiłem na początku. Jeśli tak mówisz do kobiety, obcujesz z takim językiem, to nie możesz być tym wrażliwcem, uczuciowcem, bo to jest jakby zupełnie coś innego i kobiety potrafią to wyczuć, więc polecam popraktykować. Myślę, że efekty cię zaskoczą. Natomiast należy pamiętać o tym, że żeby to też zaskoczyło, to ty czymś na początku musisz tą kobietę zainteresować. Najlepiej jakbyście się pocałowali na początku, jakbyście byli w łóżku. No to wtedy, jeśli ona już tutaj wykazuje dużo większe zaangażowanie, możesz tego typu sztuczki stosować, a kobieta też często o wiele bardziej się postara w znajomości czy w relacji. Ja zawsze, jeśli kobieta po tego typu słowach pisze do mnie i pyta, co u ciebie, ja jej piszę, nic ci nie obiecywałem, słuchaj, nie obiecywałem ci, że będę ci odpisywał. Nic ci nie obiecywałem. Piszesz do mnie kolejny raz, a przecież nic o tym nie mówiłem, że będę ci ciągle odpisywał. I przestaję odpisywać i potem ona sama znowu pisze, wysyła kolejnego es em es a. Jesteś zły? Nie, nie jestem, ale jestem zajęty. I następnym razem znowu popisała, trochę więcej z nią popisałem, pożartowałem, uciąłem kontakt, a kobieta sama zaczyna dużo więcej inwestować. Działa to niesamowicie, jeśli potrafisz to tak wykorzystać w praktyce, także przetestuj, a efekty myślę, że naprawdę będą spore. I nie martw się tak bardzo tym, co ci mówi kobieta, tym, że cię zastrasza, że jeśli facet nie wykazuje jej e, uwagi albo nie wykazuje nią zainteresowania, to tak naprawdę ona go zostawi. To są często bójdy, to są często testy, które mają sprawdzić twoją męską wiarygodność i poczucie wartości. Jeśli się na to nabierasz i przeżywasz to wszystko, co ona mówi, no to jesteś bliżej tego rozstania, rozwodu, bo właśnie kobieta zauważyła, że ty masz słaby charakter. Więc zamiast się tym przejmować, powinieneś się z tego śmiać, powinieneś sobie z tego żartować, powinieneś mieć do tego dystans, powinieneś jej powiedzieć: co ty mówisz? Serio? Chcesz mnie zostawić? Nie chcesz się więcej spotykać? To fajnie, właśnie też o tym pomyślałem. Wiesz co, to dobrze, że o tym wspominasz, bo taka koleżanka z pracy mi proponuje wyjazd. To co, kończymy tą relację? <laughs> Zakończamy tą relację. Widzisz, ona wtedy, uwierz mi, zbaranieje i nie będzie wiedziała, co ci odpowiedzieć. Kobiety niesamowicie reagują na facetów, którzy mają takie podejście, bo wiedzą, że mogą stracić kogoś wartościowego. Więc jak ty się tego nauczysz, no to myślę, że efekty z automatu pojawią się dużo lepsze. I oczywiście ja zawsze też mówię kobietom, to jest też powiązane z tym, o czym mówiłem na początku. Nie będę cię za nic przepraszał, nie będę cię przepraszał, nie będę dla ciebie miły. Nie spotykaj się ze mną, bo to ryzykowne. I te wszystkie przestrogi powodują, że kobieta się wkręca, angażuje i próbuje cię sama zdobyć. Bo jeśli ty ją przestrzegasz, a większość facetów ją namawia, to właśnie w tobie ona widzi tą wartość i cel do zdobycia. Przekonaj się sam, jak to działa, bo myślę, że wielu facetów tego nie rozumie, a jeśli potrafisz z tego wyciągnąć właściwe wnioski i przetestować to w praktyce, efekty są naprawdę spore. Nie zachęcaj kobiet, nie mów do nich, fajnie będzie, yy, zobaczysz, ze mną będziesz szczęśliwa, yy, wróćmy do siebie, przecież było nam razem tak dobrze. Tylko zamiast tego dawaj kobiecie powody, dlaczego nie warto z tobą być, ale przy tym podkręcaj kobietę emocjonalnie, nakręcaj jej emocje, tak żeby ona czuła, że chce z tobą być, ale nie może być i wtedy właśnie to będzie powodować, że dziewczyna, że kobieta też będzie się o ciebie dużo bardziej starać. Polecam tą strategię, bo wielu facetów, którzy się tego nauczyli, no po prostu przestali mieć problemy z kobietami. Wielu facetów, których tego nauczyłem, przestało mieć problemy z kobietami. Pojawiły się niesamowite efekty, kobiety same pisały, same się starały i same też się dużo bardziej angażowały, bo tak jak mówię, z jednej strony rozgrzewasz kobietę emocjami, a z drugiej strony jej mówisz, nie musimy się spotykać, nie wiem, czy znajdę czas. I to powoduje tą falę zainteresowania, zaangażowania. Przekonaj się sam, jak to działa, bo jestem przekonany, że jak to zrozumiałeś już dobrze na podstawie tego odcinka, no to jesteś gotowy do działania i możesz tą wiedzę wykorzystać w praktyce. Polecam, bo to działa.
W tym tygodniu przygotowałem coś dla Ciebie. Do czwartku, do północy pakiet siedemnastu kursów, ponad siedemdziesiąt procent taniej. Polecam. Pełna wiedza na temat kobiet, uwodzenia. Pobierz sobie to wszystko w dużo niższej cenie i raz na zawsze pozbądź się problemów z kobietami. Wejdź w tego linka promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l i zgarnij te wszystkie materiały w dużo niższej cenie do czwartku do północy. Polecam, bo te szkolenia zmienią Twoje życie. Nauczysz się, jak flirtować z kobietami, jak utrzymać związek, jak być dobrym w łóżku. Warto pobrać całość w dużo niższej cenie, bo dzięki tej wiedzy kobiety będą na Ciebie reagować zupełnie inaczej. Twoja była dziewczyna wróci i naprawisz związek, także polecam się uczyć, bo bez tej wiedzy ciężko Ci będzie przykuwać uwagę kobiet. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!